Oh my god. Ja mam lepszy pomysł. Walniemy im granatem. Dzień dobry, cześć i witam w nowym odcinku Sons of the Forest. Ogólnie śmieszna sytuacja, bo chciałem do tego wykrzyknika iść w tym odcinku. I znalazłem taką szybką miejscówę, wiecie, żeby się przespać. I zaczynając odcinek, zacząłem tam próba mikrofonu się rozglądać. Patrzę, a tu sikiera jakaś. Współczesna sikiera. Więc no powiem wam, <laughs> że śmiesznie. Jestem uradowany w jakiś sposób, chociaż coś znalazłem ciekawego w tym odcinku już. E, I... Aha, nie mamy szmat, dobra, nieważne. Pójdziemy sobie do tego wykrzyknika i chciałem iść... Zaraz wam pokażę. Do cave'u, tego przy tym helikopterze na plaży. Może tam będzie coś fajnego. Muzyczka leci naprawdę wyśmienita. Gdzie jest Kelvin? Calvin, Kelvin? Zawsze zapominam. Dobra, no chłopak się zapodział. Gdzie ta siekiera? Ogólnie będzie potem... Dobra, nieważne. Na razie sobie biorę to. A, topór tak... A, tu jest ta siekiera. Dobra, spoko. Tu mamy to chyba wszystko z tego miejsca. Leki. A tu jest ta muzyka. Ja mówię, gdzie... Gdzie to leci? Siema. Szczęścia szukasz? Powodzenia. Tu było gdzieś tu, nie? Nie, poczekajcie. No, no włącz tą mapę. To jeszcze wyżej. O, o. O, jest i on. Czekaj, podążaj za mną. Lepiej, żebyś trzymał się ze mną. Bo możliwe, że mi się przydasz. Chociaż nie, on nie umie walczyć. Nie, to mi się nie przydasz, no ale trudno, jak już idziesz, to idź. O, o, o. Mi się wydaje, że my tu byliśmy. A może mi się gra nie zapisała? Gdzieś na początkowych odcinkach w tym miejscu. To będzie ten wiszący typ. Może coś się nie zapisało, no nieważne. Musimy go zrzucić. Już się zmęczy. Aha, bo ty chcesz pić. Trochę jeść. Dobra, to zaraz. To to tam idzie. Aha. To jest ten spawn, czy nie?
Oczywiście, że tak. Dobra, tam. Wyjebundo na ciebie, ziomek. A weź se zjedz tego batona. Patrzcie, jak się patrzy. Biegnie tu już. A będzie Kalwina bił. A to se go możesz bić. A jednak on już jest spadnięty. Umrę czy nie? Heh, udało się. Co to jest? Lokalizator G P S. Okej. Nic więcej? Nie. Dobra. Mamy ten lokal. Ciekawi mnie właśnie jeszcze najważniejsze, że gdzie te karty? Może w, w którejś z jaskiń. Mam nadzieję, że ta jaskinia, do której teraz idziemy, faktycznie okaże się być jakakolwiek ciekawa. Bo znowu w sumie no nie sprawdzałem nic w necie, do których warto iść, żeby nie było tak jak w ostatnim odcinku. No ale trudno, zobaczymy. Czas pokaże. Tak daleko jakoś nie mamy. O, weź się chłopie napij, może przy okazji, a to tam się napijemy. Już też jedyną rzecz, którą muszę poczytać, to jak oswoić tą typiarę. To ponoć w sumie wystarczy do niej podchodzić bez broni. Po czasie to się chyba ogarnie, ale nie wiem. Tam coś jest, czy mi się wydaje? Nie. Chyba mi się wydaje. Dobra, wydawało mi się. Już prawie jesteśmy. Wydaje mi się, że to jest to miejsce, w którym wylądowaliśmy ten e, helikopter, ale myślę, że warto też tam iść. Może coś będzie jeszcze. Nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Gdzie jest to wejście teraz? Aha, jeszcze dalej. Myślałem, że to tu. Tam coś widzę, ale nie wiem, co to jest. A, gdzie jest? Do, tu. Dobra, mamy wejście. Oby było warto, naprawdę, bo już to by była przesada. Ale zapowiada się spoko to wejście. Jest takie inniejsze niż tamte. Może akurat się trafi. O. Ogólnie mam latarkę i nie wiem, czy ta latarka, do której ona ręki idzie. O, dobra, spoko. Weźmiemy sobie latarę, będzie wygodniej. Co tu mamy? O, amunicja, czacha. Flary to. Płyta. Amunicja. Zbiornik powietrza. Mhm. Czyli mamy tutaj też wyciek z gazety. Co tu pisze?
Czyli tu będzie też zestaw do nurkowania, skoro jest zbiornik powietrza. Ciekawe, czy akurat w tej jaskini. Fajnie by było. Kwestia, gdzie go potem użyć. Chociaż też powiem, że marzy mi się łopata gdzieś ją znaleźć. Ale czy znajdziemy? O Jezu, się zesrałem. Póki co jest cicho i spokojnie. Oby tak zostało. Chociaż w sumie sam nie wiem, co jest lepsze. Coś słyszę. O! O, telefon. Myślałem, że można go pęknąć. Chłopie, masz tu coś przydatnego? Czy niezbyt? Nie. Szkoda. O! <laughs> Jak to śmiesznie wy... O kurde, blaszka. To ten pojeb. Mutant. Masz w ryjca. Masz w... Kurde. Ej, a na nich działa ten krzyż chyba, nie? Poczekajcie, czekajcie. Macie. Ale te mutanty się nie boją tego. Chyba ty ci ślepi. Coś było. Dobra, nieważne. Ja chcę tu tylko znaleźć coś ciekawego. Ona nie reaguje na to. Dawaj mi te kości, przydadzą mi się do budowy. Dobra, już nie mogę. Tam jeszcze było przejście. Idziemy najpierw tu, najwyżej się potem zawróci. O. Ale skoro oni tam byli, to może tam coś by się znalazło. Czy ta siekiera, jak, jak to jest? Obronę ma du- Dobra, weźmiemy tą siekierę, bo ona ma obronę dobrą. Czy tu jest coś? Ty ślepa jesteś. Śmiesznie wyglądają w ogóle. Kurde! Ile was tu jest? A tu mamy jakieś... Granat! Idź mi stąd. Kurde. Flary. Toż ogarnij się. Kurde, a tu nie ma przejścia. Serio? Wiecie co, weźmiemy sobie leki. Ja to w ogóle w sumie bym wyjął pistolet i się postrzelał, pobawił. Będzie zabawnie. Będziemy się super bawić. Oh my god! Ja mam lepszy pomysł. Walniemy im granatem. O ile mnie nie walnie ten granat.
Dobra. Aha, super. Zajebiście po prostu zadziałał. W ogóle jakieś dziwne dźwięki. Nie wiem, czy mam słuchawki zepsute. Czy to tak faktycznie działa. No i co z wami? Dobra, jeszcze mamy mołotowe, przecież trzeba się trochę zabawić, wiecie. Przecież ja jej nie podpaliłem. Jak ja mam odłożyć tą latarkę? Weź się odłącz. No odłącz tą latarkę. <laughs> Rzucił mołotowa, nie podpalił. Co za, <gasps> co za łeb ze mnie. Są coraz bliżej. Macie, palcie się. Ale ich wrąbaliśmy. Śmiesznie. Ty jeszcze żyjesz? On wszedł w ogóle w podłogę. Oj. Chyba się wkurzyli. Słuchajcie, jak chcecie się tak bawić... A, nic nie widzę. Dostał. Było słychać. Jebnął mi z czachy. Dobra, nie, bo tak to nie ma sensu się babrać. Rzucimy sobie flarę. Nie włączyłeś jej, downie. Tu sobie rzucimy flarę. Weźmiemy łuk. Aha, bo ja już nie mam. Jaki ja jestem głupi, naprawdę.
Although living on the beach might seem like a dream, we exist for everyone else.
Cztery kamienie.
These are my friends. This is my life.
Dwa, trzy, cztery.
And this is Dana Point, California.
Dawaj, rób to. Ja nie wiem, czy ja mam słuchawki zepsutą, czy o co chodzi z tym dźwiękiem, czy to w jaskiniach tak działa. Bo to jest aż dziwne. Czy ja mam tak grę ściszoną? Dobra. To ja jestem tępy. Nieważne. Czy moja flara się tam jeszcze pali?
Kurde, akurat dostałeś w nogę. Ginąć, łajzy. Chyba się udało. Jeszcze jeden. Dobra. Koniec z tymi zabawami już. Trzeba się wziąć za zwiedzanie. Klęknij. Masz tam strzała. Kości nie mogę już. Czy mogę? Nie, nie mogę już. No dobra, trudno. Już ogarnij się. Idź mi stąd. Dobra, no to w sumie tutaj nic... Znowu... Nic nie było. Impry mają w jaskini. Chłopaki, dziewczęta, oj, nawet dzieciaki. Myślałem, że tu coś jest, dobra. Co to jest? Paralizator! Uuu. Myślałem, że, ma, że nie ma tu pa, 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 kur, paralizatora. Myślałem, że jest tylko to, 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 co ja mam, tą pałkę. Ej, ja chcę ten pa paralizator, sorry, nie umiem tego wymawiać, jestem tępy. To coś jest, jakaś budowla chyba. Możemy go pobujać, patrzcie. Buju. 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 No dobra, już się nie męczę. Idziemy dalej. Mhm. Nie idziemy, bo tu nie ma przejścia. Nieważne. A, to się nie da. Co to jest? What the... Co to jest? Ej, a to co? Kurtka skórzana. Uuu. Trzeba się rozglądać, nie sądziłem, że coś może wisieć. Ale co to było za gówno? Teraz mnie to będzie ciekawiło. Mogę na tobie wypróbować? Kurde się wkurzył. Tu ten gówniak wielki do mnie chyba biegł. A nie. Myślałem, że... Myślałem, że coś mnie goni. O, muzyczka leci dalej. Zmieńmy sobie. O, tak.
Y Z Energy Drink, now with flavors, thermal grape, bloody banana, and chillin' cherry.
O, energy drink. E, teraz tak, myśleliśmy o... Z której strony to było? To nie tu jeszcze, to będzie tu. I w lewo.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Tu naprawdę idzie się zgubić, nie? Teraz znowu te ślepaki. Idźcie. To było tu i tu, o. Tu nic nie ma. Tu mamy kolejne kółeczko do pływania. Chodźmy się pobawić w, do stawu, chłopcy. Tu nic nie ma. Tam jest przejście jakieś. O, a tam dalej? Dobra, nie umiem tym trafić. Fucking shit. Fucking, fucking shit. Trzeba to przeładować. Ładuj. Powiem wam, że zabijanie z tego paralizatora nie wychodzi mi totalnie. Ale ja się nauczę. Na... Uuu. Nie, tu nie byliśmy. Typowo, co tu mamy? Miks energetyczna. Aha. No dobra. Tych leków to i tak się jeszcze uzbiera. Co tu można? To wezmę siekierkę, jest nowa, to trzeba ją poużywać. Rekin tu pływa? Raf. Raf. Mięso. Nuga rinka. Nie będziemy mieli co zjeść, to zjemy. Kiedy ten typ, co boi się kanibali, walczy z kanibalami, sam staje się kanibalem. Drut. Ej, bo mnie ciekawi, czy jak ja wejdę do tej wody, to on mnie nie zaciuka? Tam, tam coś jest, jakaś wysepka. Kurde, same ręce, nogi wszędzie. Co tu się stanęło? O, kości. U, mięsko. Nie mamy szmaty. O! Ej, mamy ten aparat oddech. Nice! Tyle rzeczy. Fajni. To może się gdzieś tu przepłynie. Tylko że ja bym najpierw zabił tego rekina raczej. Gdzieś tu mi się wydawało, że coś jeszcze widziałem. A skoro mamy te szmaty, sobie porobimy. Tylko dwie, ale zawsze coś. Dobra. Gdzie ten rekin?
A jakby tak przepłynąć szybko obok niego? Nie chcę marnować mojej włóczni. Kurde blaszka. O Jezu. Wyskakuj, bo on tam jest. No wyskakuj z tej wody. Ty downie. Ale go nie idzie do sięgnąć. Dobra, zaryzykować. Ryzykuję. Może akurat coś tu znajdę. Najwyżej będę tego ostro żałował. Dobra, tu nic nie ma. Zobaczmy jeszcze ta... Nie, tam. Nie, no to... Chyba nie ma przejścia, a tu może. Musimy patrzeć, ile mamy tego gówniaka. Nam się nie skończy. Ej, jest coś! Chyba że nie przepłyniemy. Ej, udało się, what the... Ale dzisiaj mamy... Wyszedł mi ten odcinek, powiem wam. Nie sądziłem, że tyle rzeczy znajdę. Ciekawe, czy, jest, czy w tym helikopterze jeszcze coś będzie. Bo w sumie jak mamy ten zestaw, to można tam dopłynąć, bo on jest chyba e, na morzu. Dajesz radę, chłopie? O Jezu, jak nagle walnęło. Jesteśmy na dworzu. Aha, wyszliśmy na morze. Spoko. Pytanie, w którym miejscu? A, tam chyba weszliśmy do tej jaskini. Weź tą latarę, wyłącz. Mm. Jakie fale. Fale Dunaju. Tam coś, coś stoi. O, żółwik. Chodź tu. Oj, nie chciałem taki być ostry. No dobra, czas się porozbierać. Weźmiemy naszą standardową siekierkę. Jak to teraz zdjąć z siebie? Nie chcę tej latary.
Odłóż się. Dobra, a to gówno jak z siebie zdjąć? A, i tą kurtkę też chciałem zobaczyć. Czy ona gdzieś tu będzie? Mm, ręce, nóżki, wszystko. Zdejmij aparat oddechowy. Pancerz z kości mamy. Czemu ja go nie założyłem? Jestem tępy. Kurtka skórzana. Kurtka taktyczna. Uuu, taktyczną załóżmy. A, skórzaną teraz. Nie wiem, co to, w sumie ja siebie sam nie widzę, to mi różnicy nie robi. To jest po prostu co jest na co. Skórzana jest dobra na deszcz. To musi, no to ja na deszcz będziemy ze skórzaną. I po co ty tą latarę bierzesz? Skórzaną zakładać. To mewa, ja myślałem, że coś się tak drze. To było to wyjście? Tak, to było to wyjście. To mamy zwiedzone tutaj tą jaskinię. Ta mi się bardzo podobała, naprawdę warto było. Dalej mam rozkminę, gdzie mogę znaleźć tą łopatę cholerną. Bo nie wiem, co się stanie, jak te wszystkie wykrzykniki się zrobi. Czy dalej coś jest w związku z fabułą, czy, czy nie? Jak to działa? A też nie chcę o tym przeczytać ani nic, no bo... Spoiler. A ja bardzo nie lubię spoilerów. Wiesz to? A, to są tutaj ci z początku, nasze ziomeczki. A nie, no to... Dobra, to weźmiemy sobie. On jest gdzieś tu w wodzie. Podpłyniemy tam. I może w nim coś będzie, bo to też może być ciekawe. Załóż. Lecimy. No na razie to wyjmij. Aha, to w ręku trzyma. Myślę, że będzie go widać. Czy da się spojrzeć w to? Chyba nie. O, pływamy z rybami. Jeszcze dalej? Może sobie zanurkujemy. Ej, what the? Kurde, jakby to wykminić. Ej, to jest gdzieś tu. Płyń na dno. On chyba gdzieś tu musi być. Kurde, nic nie widzę. Totalnie.
A, przecież my mamy radar. Czemu ja nie patrzę w radar? Jest, mamy. Czy tu coś będzie? Muszę jakoś do niego wejść, czy coś? Kurde, te zarośla to mnie wkurzają. Chyba poza tym wrakiem to tu nic za bardzo nie ma. Myślałem, że może będzie coś. Nie, no nie ma, bo by było widać już. Tu się nic nie da z tym zrobić. Wejść się też nie da. No dobra, no trudno, spróbowaliśmy, przekonaliśmy się. Mi się wydaje, że tu coś widać. Nie. Dobra, no nie będę marnował tlenu dalej. Nie ma tu nie ma. Teraz zanim wypłyniemy, to trochę zejdzie. O, chyba się zbliżamy. Dobra, udało się. I nawet nie jest aż tak daleko brzegu. Więc spoko. Gdzie my jesteśmy? O, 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 chodź tu. No chodź tu, dobra. Taka jesteś, to spoko. Calvin oczywiście gdzieś zabłądził. Kto by się tego spodziewał, bo na pewno nie ja. I teraz, gdzie mam dom? Dom, dom, dom mam tam, dobra. Myślę, że już tutaj nic ciekawego nie będzie. No jest ten y, wykrzyknik, no ale to trzeba mieć tą łopatę. Chyba że ta łopata będzie gdzieś w okolicach. To w sumie by pasowało. Dobra, ale myślę, że tą... Tam już sobie pochodzimy w następnym odcinku. Pójdziemy najwyżej w, po okolicach pospacerować. Może akurat znajdzie się ta łopata gdzieś koło tego wykrzyknika. To by było najbardziej prawdopodobne. Jezu, chłopie, zdejmij w ogóle z siebie to gówno. Ja sobie zapiszę gierkę. Żeby to zrobić, musimy rozstawić namiocik. Dawaj, dawaj, dobra. Zapisujemy. No i myślę, że to na tyle w tym odcinku. Był dosyć ciekawy. Znaleźliśmy bardzo fajne, przydatne rzeczy.
Jaskinia sama w sobie też była w końcu, podkreślam, w końcu fajna. Więc oby tak dalej, nie? Jeszcze, no mówię, ta cholerna łopata gdzieś musi być i ja się nie poddam, ja ją znajdę. Ej, czekajcie, jeszcze tu coś jest. Co to? Aha, to takie sobie po prostu czaszki. E, no dobra, no to czaszkami ze szmatą was żegnam. Na razie, cześć i papa.